Witam na moim kanale i zapraszam na kolejną część wyprzedaży. Wyprzedaży całego mojego parku lokomotyw parowych plus wagonów osobowych i towarowych, które tutaj czekają. Głównie starszych trzecich epok i tym razem również starszych produkcji. W tym odcinku zajmujemy się tą lokomotywą tw1. Spróbuję ją tutaj ruszyć. Lokomotywa rokowska, za chwilę pokażę Wam, jakie ma oznaczenia. Dajmy jej troszkę podjechać. Akurat sprzęgi się zgadzają, więc momencik, już mi za daleko odjechała. Ale generalnie lokomotywa dość długa, nie ma problemów z jazdą. Takie wielkie pudło rokowskie. Nie ta strona. Coś takiego, oznaczenie, popatrzcie. 62226, oczywiście z dekoderem jazdy. Wszystkie prezentowane lokomotywy są u mnie cyfrowe, ale bez dźwięku. tw1 15 pkp, nie ma nic na temat epoki i tak dalej. Zatem jak u Roco, dość skromne to oznaczenie. No to spróbuję lokomotywę podnieść do ręki i pokazać Wam troszkę więcej szczegółów tej lokomotywy. Chwilę. Wiem, że nie powinno się podnosić lokomotyw w ten sposób, ale inaczej Wam tego nie zaprezentuję. Jeszcze ostrości nie mamy. Tu lokomotywa miała jakieś problemy z takimi przewodami tutaj. Coś tutaj kiedyś było klejone. Ja dokładnie sam tego nie ogarniam, więc no nie idzie jako nowa, nie idzie jako fabryczna, więc to nie ma dwóch zdań. Tak wygląda spodnia część, wiązary. I jeszcze raz pokazuję coś tutaj. Nie wiem, czy ten przewód taki druciany tutaj. O, wysuwa się, widzicie to? Tu na palcu widać ten wychodzący przewód i jedno mocowanie jest, widzę tutaj pod tym palcem, którym ruszam, gdzieś odklejone. Nie będę męczył lokomotywy. Nie jest ideał, ale lokomotywa wytrwała próbę czasu. Firma Rokowska zobowiązuje, zatem to jest pierwsza propozycja, którą chcę sprzedać. Cenę przemyślę, zaproponuję. Przypominam, lokomotywa z dekoderem jazdy. No i oprócz tego korzystam z okazji, skoro wyprzedaję cały mój sprzęt lokomotyw parowych, no to wyzbywam się również pasujących wagonów i tu po kolei jadą takie wagony. Pikowska produkcja starsza, takie dwie węglarki. Czy ja jestem w stanie zbliżyć i ile?
Węgierskie, popatrzcie. Tutaj akurat jakieś klocki drewna, które dokładam. Dwie węglareczki i będę chciał je sprzedać razem. Jedziemy dalej. Dwie kwasiarki, również od Piko. DR, czyli koleje wschodnio-niemieckie, nieidentyczne. One czymś tam się różnią, a już widzę, jedna ma taką budkę hamulcową, druga ma taką i te też będę chciał sprzedać razem. Stara produkcja, więc tutaj nie ma się co spodziewać, ale jakąś tam wartość mają. I kolejne dwa takie wagony, jeden z budką hamulcową, niemiecki wagon, drugi również tu. Przypominam, stara produkcja Roco. I na koniec jeszcze jeden taki wagon, również stary Piko do przewozu. O, walnąłem teraz. Do przewozu piwa i jeszcze jeden taki wagon. Postaram się indywidualnie je wycenić, ale tutaj sugeruję, że jakby ktoś chciał, to taki cały sznurek wagonów jest na sprzedaż. I jeszcze podsumowując, trzecia część wyprzedaży TW1 PKP od Roco. Lokomotywa plus, właściwie nie plus, tylko jako druga część takie zestawy wagonów towarowych. Jeśli nie sprzedadzą się w grupach po dwa, to po prostu wystawiam to na Allegro. Jakiś miesiąc czasu czekam na chętnych do kupna, a w następnym odcinku TKT2 od Roco i jeszcze kolejne wagony. Zapraszam chętnych, kontakt widzicie. Tyle, do usłyszenia, pozdrawiam.